Dwoma wielkimi wydarzeniami żyje dziś cała sportowa Polska. Myślę oczywiście o towarzyskim międzypaństwowym meczu piłkarskim Polska-Belgia i o finale drużynowym tenisowych, myślę o tenisie stołowym Mistrzostw Europy Polska-Francja. Rozpocznijmy od piłki nożnej. Mamy już połączenie z naszym sprawozdawcą na stadionie Wojska Polskiego, gdzie za kilkanaście minut rozpocznie się wielki, miejmy nadzieję, mecz. A zatem halo, Stadion przy Łazienkowskiej, prosimy o meldunek dla widzów dziennika.
Dobry wieczór Państwu. Za kilkanaście minut główne wydarzenie dzisiejszego wieczoru, a więc mecz towarzyski Polska-Belgia, którego prawdziwym bohaterem będzie Grzegorz Lato. Rekordzista, jeżeli chodzi o ilość występów w drużynie narodowej. Po raz sto czwarty przywdzieje w dniu dzisiejszym biało-czerwony kostium. Mieliśmy przed kilkoma minutami długą rozgrzewkę reprezentacji Belgii i Polski. dwadzieścia tysięcy widzów na stadionie Wojska Polskiego skandowało imię Grzegorz Grzegorz. Nie ulega wątpliwości, że większość sympatyków piłki nożnej przyszła, aby pożegnać piłkarza, jednego z najznakomitszych w historii polskiego futbolu. Grzegorz Lato krótko przed godziną piętnastą zameldował się w hotelu w Warszawie, spotkał się wraz ze swymi kolegami. Wystartował z Meksyku wczoraj o godzinie siedemnastej, no i dziś krótko po godzinie czternastej zjawił się w Warszawie. Jeszcze bardzo ważna inna informacja. Przez siedem miesięcy walczył z kontuzją. Dopiero w ostatnią niedzielę grał pierwszy mecz ligowy i oto dzisiaj grać będzie pożegnalny raz w reprezentacji biało-czerwonych. W Meksyku temperatura ponad trzydzieści stopni. Tu dziś w Warszawie niewiele ponad pięć stopni, a więc warunki zmienne, może być zmęczony. Mogę Państwa pocieszyć, że w naszym zespole wystąpią w dniu dzisiejszym kontuzjowani Młynarczyk i Wójcicki. Polska grać będzie w zestawieniu oprócz Młynarczyka i Wójcickiego Pawlak, Adamiec, Jałocha, Lato, Wijas, Ciołek, Smolarek, Boniek i Okoński. A więc za kilkadziesiąt minut wielkie emocje. Przekazywać będziemy Państwu bezpośrednią relację. Czekamy teraz na rozpoczynającą się za trzy minuty uroczystość pożegnania naszego jubilata Grzegorza Laty.
A początek transmisji telewizyjnej z meczu Polska-Belgia o godzinie dwudziestej dziesięć w programie pierwszym.